Uwaga, już niedługo na pięknej Smilandii dołączą dwie nowe osoby! Tylko nikt nie wie, jak oni wyglądają. Już dwudziestego piątego czerwca w środę o godzinie piętnastej zero zero poznacie dwie nowe osoby na Smilandii! Bądźcie już w tą środę, aby poznać te dwie nowe postacie, które dołączą do Smilandii! No i wreszcie można skoczyć do basenu. Biorę rozpęd z kilometra, jak ja tutaj skoczę normalnie na wielką bombę. Uwaga, Patty, patrz na to.
Dawaj, dawaj!
Biegnę! Zasuwam szybko, skaczę do wielkiego basenu! Woohoo! Puh, ale walnięcie! Aż bąbelki poleciały. Teraz twoja kolej.
To teraz ja!
Poczekaj, stój, Patty. Kliknijcie łapeczkę. Kto zdąży kliknąć łapeczkę pod tym filmem, zanim Patty dobiegnie? Ścigajmy się! Za trzy, dwa, jeden, biegniesz! Uff, ale zasuwa, ale zasuwa, ale zasuwa!
Biegnę! Uwaga! Pu, pu!
Pum! Bo na bombę, ale fajnie. Ale bo jesteśmy tacy chudzi, jakbyśmy byli grubsi, to byśmy mogli tutaj normalnie zrobić tsunami w tej wodzie.
To by było większe boom.
Wreszcie wakacje! Wakacje, kto ma wakacje, to klika łapeczkę, a kto nie... E, zaraz, zaraz, co jest? Shiba? Ej, jaki zdenerwowany! Jak on warczy!
Co się stało? Czemu ty tak warczysz?
Normalnie szczeka, patrz jak biegnie. Ej, Shiba, zaraz, zaraz, co się stało? Podejdź tutaj. Shiba, chodź tutaj, my się kąpiemy, nie, nie mamy teraz czasu. Jo, Shiba warczy normalnie, ale wkurzony. Coś tam pokazuje? Skacze?
I on chyba chce, żebyśmy za nim poszli.
Ej, on zaraz się wkurzył na coś. Norma- to i co, idziemy za nim, Patty?
No to chodź, on coś nam pokazuje, ewidentnie, chodźmy za nim.
A, zna, dopiero co wskoczyłem do wody, już muszę wychodzić.
Ja też chciałam się ochłodzić, ale Shiba nam przeszkodził.
Dobra, chodźmy za pieskiem. Piesek coś szczeka, warczy, coś nam chce pokazać ale w tej wodzie, bo tutaj jeszcze mamy duże jezioro. Tak, o, skoczył, <laughs> co jest? Shiba, uważaj, żebyś nie wpadł do wody. E, tutaj mamy wielkie jezioro, to jest nasze, ale my się kąpiemy teraz w basenie, Shiba, my chcemy w basenie się kąpać.
No, my nie chcemy tu.
Czekaj, on coś pokazuje, zobaczcie, podskakuje, pokazuje na przodzie. Co, co jest, co jest, Shiba? Coś w tej wodzie jest? Co nam chce przekazać? Patrz, on szczeka. A, okej.
A że w wodzie coś jest?
Dobra, to Patty, poczekaj, zanurkuję, sprawdzę to. Shiba nam coś chce pokazać, ja tutaj skoczę, czekaj.
No i zobacz, ja poczekam.
Skaczę na bombę! Okej, jestem, wow, ale tu ciemno. Uuu, tu jest mega ciemno, to jezioro jest głębokie, ale Shiba nam coś chce pokazać, tylko ja tu nic nie widzę. To tylko są koralowce, wszystkie rzeczy, wodorosty pod wodą, które są normalne. Nic tu nie widzę. Jest zbyt ciemno. Shiba, tu nic nie ma! Dobra, muszę iść do góry, muszę do góry, bo zaraz mi powietrza zabraknie. Shiba, nic tu nie ma! O co ci chodzi?
I co, Smajso, nie ma nic?
Nic nie widziałem. Same wodorosty tam na dole świecą, no i ogólnie jest ciemno. Ale czekaj.
Hmm, no to dziwne, ale coś Shiba wyczuł.
On dalej warczy. Ej, on nie przestaje warczyć. Patrz jak szczeka. Jo, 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 Shiba, ostrożnie. Ej, Shiba, nie, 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 wchodź do wody, bo jeszcze...
Ty lepiej tam się nie kąp.
Dobra, nie, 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 Shiba, patrz jak warczy, szczeka. Dobra, Patty, musimy to sprawdzić jeszcze bardziej.
Chodź za mną, mam strój. Wejdziemy do wody oboje, sprawdzimy, na co Shiba tam szczeka i warczy w tym głębokim jeziorze. Nie wiem,
Dobra, to chodź, jak masz strój, to dawaj.
co tam by mogło być. Ale mam jeszcze fajny pomysł, do tego mam jeszcze kamery. Zobaczcie, tutaj mam kamery, które możemy zainstalować pod wodą i podgląd mieć. <gasps> To będzie genialne, żebyśmy zabrali też ze sobą kamery, czyli bierzemy strój do nurkowania, kilofa, mieczyk, kamery, podgląd i pochodnie. Wszystkie przydatne rzeczy i teraz się ubieramy. Patrzcie, uwaga, Patty się ubiera. Wow, jakie fajne. Ej, patrz na to. Jak fa- Jo, ale ekstra. Mamy jeszcze butlę tlenową, płetwy do pływania szybszego.
Fajnie wyglądam?
Tak, ładnie wygląda, jeszcze też zakładam. O, też ładnie wyglądam. Mamy butlę i jeszcze musimy założyć maskę. Czekaj, maskę mamy tutaj. Nie, gdzie jest maska? Patty, jeszcze potrzebujemy maskę, daj ją, bo ty chyba wzięłaś.
A no tak, ja mam maskę, sorki, ja wzięłam dwie, proszę.
O, dobra, masz. Dobra, Patty wzięła maskę, okej, ja zabieram, masz też swoją, o, ale fajnie. I zabieramy jeszcze maskę, żebyśmy mogli oddychać, to jest połączone z butlą tlenową.
Elegancko.
No i teraz możemy zanurkować w głębokim jeziorze. Zobaczmy, co w nim się tam znajduje. Jeszcze weźmiemy sobie pochodnię do ręki tutaj, żebyśmy mieli. I ona też nam powinna dać trochę światła. Dobra, no to Shiba, poczekaj tu za nami, dobra, będziesz czekał, ale on warczy, patrz, on dalej wkurzony.
No musi być jasno, żeby coś zobaczyć.
Shiba cały czas jest wkurzony na tą wodę. Co tam na dole może być? Dobra, no to Patty, skaczemy, a wy kliknijcie łapeczkę, my tam wskoczymy do wody. Trzy, dwa, trochę się boję, bo tam ciemno jest. Jeden, skaczemy, Patty! Wow, nurkujemy, ho, ho, i płyniemy w głębiny jeziora, dużego jeziora, to jest bardzo duże.
Woohoo!
E, zobaczcie, płyniemy teraz na głębokie to jest, no, patrzcie, tam jest Shiba, patrzy się.
Głębokie. O, jak my nisko schodzimy.
O, czekaj, coś tu widzę. Uważaj, Patty! <laughs> To sklep!
Co?
<laughs> Ej, co jest grane?
Sklep pod wodą, co jest?
Pod wodą! Ej, może na to Shiba warczał, zobaczcie. To jest zdjęcie z autografem do każdego zamówienia. To jest mój sklep, smajso kropka p l. Właśnie zdjęcie dodajemy do każdego zamówienia, niedługo będzie nowe, ale czekaj, jeszcze wam coś pokażę. Tutaj mamy koszulkę Patty, moją koszulkę, nową grę i poduszkę Shiby. Tam jest Shiba, Shiba tam, tam jest. <laughs> I jest jego poduszka. Jak chcecie, to wpadajcie, link w opisie. Zobaczmy, kto dzisiaj nam napisał opinię, bo mamy opinię na sklepie, klikamy w nie i zobaczmy, kto co to napisał. Patrzcie, ponad dwa i pół tysiąca opinii klientów. Pan Ryszard napisał, świetna oferta, dziękujemy za pięć gwiazdek, pozdrawiamy pana Ryszarda i pani Marta, z chęcią udzielają pomocy. Wszystko przyszło na czas, bez problemów czy zbędnej zwłoki. Dziękujemy! E, prawie mamy pięć gwiazdek, jak sami widzicie. Wpadajcie, naprawdę dbamy o, o jakość, dbamy o klientów i szybko wysyłamy. Od razu tego samego dnia albo następnego leci przesyłka. E, także dobra, no to w takim razie płyniemy dalej. Chodźmy zobaczyć, popłyńmy sobie tutaj. Hmm, co tu może być? Tu nic nie widać. Dobra, wiecie, wiesz co? Zainstalujmy kamery, Patty.
Okej. Pod wodą?
Weźmy kamery. Pod wodą kamery, zobaczymy, czy będą działać. Raczej powinny. Bierzemy tutaj jedną, postawimy. O, jest, działa, patrzcie, normalnie się rusza, elegancko.
Ej, serio działa.
Tak, kamera działa pod wodą, to jest genialne. Wtedy zamontujemy kamery i będziemy mogli mieć podgląd. Dobra, jedną dałem tutaj, drugą troszeczkę dalej weźmy.
Dobra, gdzie dajemy kolejną?
Dobra, drugą dajmy może trochę tutaj wyżej.
O, tlen mi się kończy powoli, w butli tlenowej już mam mało tlenu. O, o, mamy...
Ja tak samo.
Ja drugą kamerę zamontuję gdzieś tutaj może, o na tym lekko wzgórzu. O, tu będzie idealne.
O, tu fajnie, bo tutaj tak będzie wystawać.
Czekaj, to bo ja to rozwalę, czekaj, czekaj, dobra, tu muszę dać kamerę. O, tu z boku może. O, tu, elegancko i tam zaznaczę.
O, idealnie.
Ja mamy dwie kamery, dwie kamery już są podłączone. Podłączmy jeszcze kilka, może z drugiej strony. Popłyńmy tam. Dobra, ale ja tu nic nie widzę, widzicie coś? Tu nie ma żadnego...
Ja też nic nie widzę.
Żadnej osoby, nie wiem, jakiegoś tam potwora. Są wodorosty, one świecą, są grzyby, jak to w jeziorze. Hmm, ale tu nic nie widzimy. Da, podłączę jeszcze jedną. O nie! Tlen! Tlen, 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 do góry, do góry, do góry, do góry, do góry! A, kończy mi się tlen! O, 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 mam problem, mam problem z serca, bijem, bijem. Uuu, dobra, musimy napełnić tlen. O, dobra, napełnia się. Okej, butla tlenowa musi się napełnić tlenem, dlatego że ona się skończyła. Dobra, teraz się napełniła. O, i możemy z powrotem.
I gotowe.
Ziu.
I znowu pod wodę.
Dobra, no. Bo to jest na jakiś czas, słuchajcie, to nie możemy być cały czas pod wodą, tylko musimy się spieszyć. Okej, druga kamera będzie tutaj. Bum, dobra.
Trzecia to już.
Trzecia, trzecia kamera, trzecia kamera. Czwarta będzie jeszcze tutaj trochę wyżej, z boku. Tutaj zrobię ją. Okej. Mamy pod wodą ile? Cztery kam...
Cztery kamery.
Cztery kamery, dobra, cztery kamery są. Wypływamy. Płyniemy z powrotem do Shiby, dawaj Patty!
Płyniemy!
I wypływamy do naszej Shiby. Shiba, jesteśmy! Zamontowaliśmy kamery, Shiba. Chodź, Patty, dobra, jesteśmy na zewnątrz już.
Chyba będą kamery pod wodą, znaczy już są.
Okej. Okay. Sobie ściągnę maskę, żeby normalnie oddychać. Dobra, na razie sobie zostawmy i mamy podgląd. Dobra, chodźcie, chodź tutaj, odejdziemy. Weźmy tutaj, bądźmy z boku i teraz podglądajmy. Jesteśmy na zewnątrz, zobaczmy, co tam może się znajdować w głębinach tego jeziora. Czy coś się stanie? Uwaga, klikamy w kamery, wszyscy patrzymy, podejdźcie. trzy, dwa, jeden, klikam, pyk i wybieramy kamerę numer jeden, bum. Okej, jesteśmy na kamerze jeden. Uuu, ale ciemno, ale ciemno, ale czekaj, Mogę, mogę gdzieś tutaj noktowizję włączyć, jest mega ciemno, nic nie widzę. Ale tutaj mamy po prawej noktowizja, czekaj, uwaga. O jest, dobra, włączyłem coś. Dobra, kamera ma noktowizję. E, za pomocą kamery możemy widzieć e, w nocy po prostu, jak jest ciemno. Okej, widzimy.
Super.
Jest to woda, są tu grzyby, jakieś wodorosty. Rozglądam się, dobra, tu nic nie ma.
Roślinność jakaś wodna.
Zmieniam kamerę na numer dwa. Dobra, numer dwa. Czekaj, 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 coś tam. Zaraz, zaraz, coś wypłynęło. Ej, faktycznie! <gasps> Coś wypłynęło z tej dziury?
I co jest?
Co to jest? Jak, jaki dziwny ma dźwięk. Patrz, jakie to długie. Ej, to nie jest ryba. <laughs> Ej, taka ryba długa chyba nie jest i ma jeszcze uszy. I białe oczy. Jo, jak to wygląda w ogóle. Ty, dziwna to ryba. Widzisz, Patty, co to może być?
Nie wiem, pierwszy raz coś takiego widzę w ogóle.
Szczupak, karaś, płotka?
Co to tam wypłynęło? Ej, dobra, to nie jest ryba, to na pewno nie jest ryba, to na pewno nie jest ryba, nie, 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 nie.
O, o. A my tam pływaliśmy blisko SmileSlow.
Teraz zmienię kamerę, czekaj, dam trójkę. Faktycznie, pod tej wo- pod tą wodą są jakieś morskie potwory, których teraz podglądamy na kamerach. To jest sea monster. Dlaczego on tu jest? On, on chyba przypłynął z oceanu, bo tam dalej mamy ocean, morze, więc oni chyba przypłynęli i tutaj zamieszkali u nas w jeziorze. O nie, jak płynie, jakie ma oko wielkie. Jaka paszcza! No nie, on można zjeść, patrzcie jak pływa. Teraz zobaczmy, dokąd on, on podpływa do, ka- do kamery.
Dobrze, że go nie widzieliśmy, jak my byliśmy pod wodą.
O, zobaczmy, dokąd on popłynie. Sprawdźmy, dokąd on popłynie. Płynie, płynie, dobra, skręca w prawo. Czekaj, gdzieś on tam płynie. Gdzie, gdzie, czekaj, czekaj, czekaj. Na dół schodzi. <gasps> Na dół normalnie! Jo, on wpływa do dziury jakiejś kolejnej. Oni mają dziurę, oni mieszkają. A, oni się kryją. Oni mieszkają w swoich takich domkach zrobionych w jeziorze, w jaskiniach. I tam jest w środku. Dobra, patrzymy dalej. Czy coś tutaj jest innego? Zmienię kamerę, zmienię na czwórkę. Dobra, jest na czwórce. Ej, widzę, coś tam kolejnego wypływa! Normalnie wypływa w drugi morski potwór Patty! Ale to ma długą płetwę i wszystkie te potwory wypływają z tej dziupli. I patrz, co? Takie zęby duże?
Jaka paszcza!
Bardzo długa. Przecież on by nas zjadł normalnie. Dlatego już wszystko wytłumaczalne jest. Oni wypływają wtedy, kiedy tutaj nikogo w wodzie nie ma i zjadają wtedy, ko- ale żywią się pewnie rybami. Z ryby albo... Czekaj, czekaj, właśnie ja ryb nie widziałem tutaj. Oni zjedli nam ryby!
No właśnie, bo one, oni zjedli wszystko!
Ej, właśnie, nie ma ryb! Ej, no to, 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 przecież my nie widzieliśmy ryb żadnych, ja wychodzę z kamery. Ej, właśnie!
A Shiba, dobry piesek, wszystko wyczuł.
Ale ciekawy jestem, co oni tam mają w tej dziurze. Czy ich jest więcej? Może, Patty, popłyniemy to sprawdzić. Co ty na to?
Ja nie wiem, czy ja chcę tam wejść.
Boisz się? Cykasz się? Co?
No cykam się, jak widziałam te wielkoludy, które tam są.
No może, może byśmy tam właśnie hmm, to sprawdzili.
Nie wiem.
A, Patty się cyka. Shiba, poczekaj, ty nie możesz.
Niezbyt mi się podoba ten pomysł.
Shiba nie, ty nie możesz, weź się cofnij. E, my tam popłyniemy, to sprawdzimy. Mam jeszcze mieczyk, w razie W mam mieczyk, zakładam maskę, zobaczmy, co te potwory mają.
Też mam mieczyk.
Dawaj, Patty. I zobaczymy, może e, sprawdzimy tą dziuplę w środku, jak oni wypływają. Skaczemy, Geronimo, tylko bądź cicho! Hu, jesteśmy. Dobra, dobra, ale musimy być bardzo cicho.
Tylko trzymaj się mnie blisko, bo ja się cykam.
Dobra, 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 dobra. Płyniemy, jest mega ciemno. Podpłyniemy z lewej strony lekko, żeby nas tylko nie zobaczyli. Ale jest ciemno. Zaraz wejdę, jeszcze kamery mogę zobaczyć, ale dobra, podpływamy tutaj, tu jest woda.
Naprawdę ciemno.
Dobra, tutaj podpłyniemy. Widzę go! Płynie, ej, stój, stój, Patty, stój, Patty, za wodą, za wodą, stój!
Czekaj, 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 czekaj.
Jest, jest, jest.
Płynie, płynie, płynie. Jaki wielki. Yo, ale duży.
I jaki duży.
Czekaj, on tu może... O nie, on tutaj płynie gdzieś. O nie, musimy się wycofać, wycofać się za wodę, za wodę. Tutaj, do góry, do góry, do góry. Schowaj się tutaj. On płynie w tym miejscu.
Dobra, płynę, płynę.
On płynie do tego miejsca. Dobra, on tutaj płynie. Dobra, płynie, płynie, płynie. Jesteśmy na górze. Okej, tutaj nas nie zobaczy. Jesteśmy tam na brzegu trochę. Okej, płynie tutaj.
Dobra.
Jak gada, słyszę jego... <gasps> Jaki dźwięk wpływa tam! Ja wpłynął, dobra. Płynie drugi z tymi wielkimi zębami, ale zasuwa. On jest trochę szybszy.
Ale ma zębiska.
Dobra, dobra, stoimy tu u góry. Dobra, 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 czekaj. Wpływa, wpływa w to samo miejsce. Okej, wpłynęły dwa wielkie morskie potwory do dziupli. Teraz mamy szansę. Dawaj, Patty, dawaj, Patty, płyniemy, płyniemy, szybko, szybko. Ho, ho! Let's go do tej dziupli, do tej dziupli tam wielkiej.
Płyniemy, dawaj.
Jest tam dziupla, wpłyńmy i zobaczmy, co tam jest. Dobra, czekaj, tylko tlen muszę napełnić. Muszę tlenu, tlenu trochę. Napełnię Patty tlen, tlen, żebyśmy mieli tlen.
Tak, tak, napełniam, czekaj.
Oh. Dobra, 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 napełniamy, napełniamy, napełniamy i nurkujemy! Let's go, płyniemy tam! Zobaczmy, co będzie w środku. Oni popłynęli tam w drugą stronę, czyli do tamtej dziury. Oni mają dwie chyba dziury.
To znaczy, że mają takie dwie bazy.
Dwie bazy, swoje takie jaskinie, a my wpłyniemy do jednej, gdzie właśnie ich nie ma. O, ciekawe, co tu będzie. Jest to wielka dziura. Uwaga, uwaga, wpływamy, wpływamy do środka. Dawaj, Patty, wpływamy!
Ale głęboka ta dziura.
Wow, co jest? Ło, ale tu ciemno.
Co to jest za miejsce?
Aaaa! Ej, co jest grane?
Uważaj!
O, to jakiś kościotrup jest. On go zjadł. On go zjadł.
Są jakieś ślady, SmileSlow.
A on pożera ludzi i normalnie zjadają wszystkie ryby, ludzi.
O, o.
Ja, ten też został zjedzony, tylko zostawił kości. A mięso normalnie wszamał. Pochodnie niestety się nie trzymają.
Ja.
Jakbyśmy chcieli postawić pochodnie, to nie. One tylko działają w ręku.
No chciałam właśnie postawić, ale się nie trzyma, no.
No, one, one nie działają, o, jedynie można je wyrzucać zawsze. Czekaj, bo jak się wyrzuci je, na przykład mamy pochodnie, nie? I postawi się, to ona ogólnie świeci nawet pływając, widzicie? A więc to jest takie dobre zaznaczenie terenu. Możemy to postawić sobie, to będą nam oświetlać teren. Dobra, okej.
Dobra, to dawaj, będziemy wiedzieli, jak wrócić.
Ej, zaraz, zaraz, wpływamy do głębiej, do jakiejś wielkiej dziury jaskini. A postawmy sobie tutaj parę pochodni, ale one i tak, wiecie, jak będą pływać, to i tak oświetlają coś.
Co to jest?
Dobra, okej, wpływamy, zaznaczmy sobie teren.
Ale tu głęboko jest.
Zaraz, ale tu głęboko, czekaj, tu jest jakaś dziura. <gasps> Ja ile złota! Oni to oni trzymają!
To jest! Oni są bogaci!
To oni zjedli właśnie tych wszystkich ludzi i oni tu segregują swoje bogactwo, mnóstwo złota, jedno, drugie.
O!
Patty, zabieramy im to? Oni się mogą mocno wkurzyć.
No jak już tu jesteśmy i się poświęciliśmy, to zabieramy to!
Dawaj, bierzemy to, zabieramy, bierzemy kilofa i kopiemy, ki kopiemy, dawaj, będzie złoto, będziemy bogaci! Tak, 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 zabierzemy tym potworom, tylko oni mogą się mocno wkurzyć, ja to też zabieram, patrzcie, to też zabieram, to zabieram, to zabieram, ile złota!
Będziemy bogaci! Uhu! Dawaj szybko, wszystko zabieraj!
Ole jazda! No, wszystko zabieramy, tu, tu, kolejne, kolejne, dobra, tu następne, następne. O ja, będziemy bogaci, będziemy bogaci.
Bogaci! Dobra, wracajmy szybko!
O nie, czekaj, czekaj, słyszę jakiś dźwięk. O, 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 o.
Oni tu przy... płyną! Szybko schowaj się, Patty!
Nie, szybko, schowaj się, schowaj się, schowaj się.
Schowaj się tutaj, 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 tutaj w dziurę. Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Smajslow!
Chodź tu do góry, do góry. Dawaj, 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 do góry, do góry, chodź tu.
Jestem.
Okej, okej. Stój, stój.
O, cicho.
Słyszę ich, wpływają. Pływają jak się... To te potwory.
Nas tu nie ma.
Okej. Płyną jest... <gasps> Jaki duży. Patrzy, rozgląda się. O nie! On krzyczy!
Oni się zorientują,
On krzyczy! Zorientował się, nie ma złota!
że nie mają złota, a my zabraliśmy.
Krzyczą normalnie, krzyczą, patrz, drugi teraz wpływa. Patrzą, nie mają złota, są wkurzeni. Wow, aż trzęsie, ale wkurzony.
No trzęsie mocno!
Jak się drze.
Ała, moje uszy!
Joho, ale... Mamy problem, Patty, mamy problem duży. Oni się mega wkurzyli. Dobra, ale czekaj, teraz patrzą i chyba...
O.
Czekaj, co oni teraz robią? Dobra, płyną, odpływają. Okej.
Szukają, szukają chyba.
Szukają teraz tego, kto to zabrał, a to my zabraliśmy przecież.
Dobra, musimy jakoś się stąd wydostać, tak żeby nas nie zauważyli.
Dobra, wezmę pochodnie. To my zabraliśmy, Patty, to nasza wina. To oni będą teraz szukać nas, żeby nas zjeść. Mamy prze...
No.
przegibane.
Przegibane.
O nie, o nie, o nie, co teraz? O, o. Dobra, musimy stąd jakoś wypłynąć.
Dobra, musimy stąd uciekać, dawaj, dawaj, szybko.
Da, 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 szybko, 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 wypłyńmy jakoś stąd. Dobra, czekaj, oni tam wypływają. Dobra, poczekajmy, jak oni aż wypłyną i wtedy my płyniemy za nimi i musimy stąd jak najszybciej. Ale jak uciekniemy? Jak szybko płynąć? Płetwy na mnie nie dadzą rady.
Nie wiem, może łódka, na łódce.
Masz łód masz łódkę?
Mam łódkę, masz, łap jedną.
Genialna, tak, genialna, dobra, ej, na łódce możemy, dobra. Okej, na łódce możemy, siadniemy na łódce i uciekniemy na łódce razem.
I szybko zwiewamy. To jest dobry plan, bo nie damy rady tak przepłynąć.
Dobra, okej. Dobra, mamy łódkę, łódką spróbujemy uciec, musimy jak najszybciej wyjść do lądu.
Tak, na łódce może się uda.
Dobra, wpływamy, wpływamy. Teraz tutaj musimy wypłynąć, jest mega ciemno. Uwaga, wypływamy, wypływamy, wypływamy. Jest! Tak, tak, wypłynęliśmy z, dziu z dziupli, ale teraz musimy, Patty, na, na ląd, musimy do szyby, tam do szyby.
Uwaga, uwaga, rozglądajmy się.
Dobra. Rozglądajmy się, gdzie jest potwór. Tam widzę jednego. Jest jeden, jest jeden, jest jeden. Jest wkurzony, tam szuka. O, ale się drze. Ale czekaj, gdzie jest drugi? Nie widzę drugiego. Gdzie jest drugi?
Smajslow po prawej stronie.
Eee, on jest tutaj, Patty, w nogi, uciekaj!
A, szybko do góry, do góry, góra, góra!
Uciekaj w nogi, w nogi! Szybko, szybko, do góry, do góry, do góry! Szybko!
A!
W nogi, dawaj, dawaj do łódki, dawaj do łódki, wsia, skakuj, Patty!
Dawaj, stawiaj łódkę! A, nie mogę, czekaj! O, jestem!
Dobra, dobra, szybko płyniemy, płyniemy do lądu!
Płyń!
Wow, jaki wielki, jak ściga, jest bardzo blisko przed nami, poważnie! Ją przyspieszył! Oj, a jeden jest na dole, jeden jest na dole!
Ło!
Wow, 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 szybko płyniemy! O nie, zaraz nas zje! O, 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 drugi jest z tyłu za nami!
Jak przyspieszyli!
Szybko, Shiba, uciekaj w nogi, bo zderzą się z piaskiem, poważnie! Szybko, Patty! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Wow, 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 ale walnął!
A!
Ale się zderzył! Ale uderzył w ścianę piasku.
Ale to było mocne.
Jest tam, patrzcie, jest tam. Walnął. Haha, nie dopadniecie nas. Haha, nie ma tu wody, nie ma tu wody. Brrr.
<laughs> Nie ma tu wody, nie ma tu wody. Ale wkurzony.
Nie mają szans.
Patrz, jak on wyje, jak on wyje dosłownie. Nic nam nie zrobicie, nie ma tu wody. Haha, i muszą odpłynąć na dół. Ale oni się wkurzyli, patrzcie. Mega mocne potwory się wkurzyli, ale czekaj, czekaj, ten płynie, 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 będzie walnięcie. Wow, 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 uderzył! Ole, walnął tam na dole, walnął. <laughs> Dobra, i odpływają. Haha, odpłynęli, ale się wkurzyli. Nie mogą tu wyjść, bo nie ma tu wody, a oni tylko pływają. Okej, ale co z nimi zrobić? Widzowie, napiszcie w komentarzu, co zrobić z tymi potworami, jak je pokonać. Może mają jakiś słaby punkt. Co zrobić? Czekaj, wejdę na kamery, to możemy jeszcze na kamery patrzeć. Czekaj, wezmę tutaj, wejdę sobie. Trójka, okej, gdzie oni? Wpłynęli pewnie pod ten... Jo, wpływają, wracają. Tam są. Jakie giganty. Wpływają do środka dziupli. Co z tym zrobić, widzowie? Napiszcie komentarz. Co dalej? I wpadajcie na smileslow kropka p l. Zobaczymy, co będzie później. Zobaczcie, takie fajne poduszki czekają na was, czapki i nowa gra Smileslow Team Rzuć i Złap, gdzie tutaj macie e, taki pasek, możecie sobie zaczepić i pograć. Wpadajcie, link w opisie, nawet w są puzzle. To już wcześniej były, ale patrzcie, jestem ciekawy, czy ułożycie pięćset elementów. To jest pięćset elementów. Puzzle Smilanda to jest nasza cała wioska. I macie też nasze postacie. Link w opisie, smileslow kropka p l.